Był jasny, zimny dzień kwietniowy i zegary biły 13. Winston Smith, z głową wtuloną w ramiona dla osłony przed tnącym wiatrem, ślizgnął się przez szklane drzwi do bloku zwycięstwa. Dzisiaj, słuchajcie, w czytadle George Orwell, rok 1984. Książka niesamowita, książka, która ostatnio mnie pochłonęła. I chciałbym dzisiaj parę słów powiedzieć o tej książce. Będę się starał nie spoilerować dla tych, którzy chcieliby przeczytać. Uważam, że jest to jedna z tych pozycji, których w życiu trzeba przynajmniej raz raz przeczytać, jeśli chce się rozumieć trochę otaczający świat i otaczające społeczeństwo. Rok 1984, w dużym skrócie, to jest książka o tym, jak działa totalitaryzm. To jest powieść, w którym mamy historię bohatera Winstona Smitha, który w którymś momencie zaczyna się budzić. Budzić i widzieć, że to, co jest wokół, to, co nazwane jest w tej książce partią, partia to jest aparat totalitarny, który kontroluje absolutnie całe społeczeństwo, ma swoją narrację, swoją nową mowę, ma Ministerstwo Prawdy, Ministerstwo Miłości, działa Liga Antyseksualna, działa coś takiego jak Policja Myśli, która wykrywa te myśli, które nie są zgodne z ideologią tej partii. I teraz ten bohater w tej powieści zaczyna sam myśleć. Zaczyna niezależnie myśleć i <coughs> zaczyna widzieć wyraźnie, że ten świat pod kontrolą partii wygląda strasznie. Jest kilka niesamowitych idei w tej książce. Jedna z takich idei, która jest trochę z boku, która jest troszkę ukryta, którą nazwałbym ideą braterstwa. W tej opowieści Winston poszukuje tak zwanego braterstwa. Ludzi, którzy chcieliby obalić totalitaryzm i wprowadzić rodzaj relacji właśnie braterskich, rodzaj pewnej równości społecznej, jeśli ona w ogóle jest możliwa, ale to już jest inny temat. Opowieść o kontroli, o jednostce, która jest absolutnie kontrolowana, która jest inwigilowana, którą obserwują dookoła ekrany przeróżne. To jest ciekawe, bo myślę sobie, że ta opowieść bardzo dotyka ludzi Zachodu.
Ludzi cywilizacji zachodniej. Dlaczego? Dlatego, że człowiek Zachodu, my w ogóle na Zachodzie mamy bardzo rozwiniętą autonomię i wolność jednostki. To jest coś niespotykanego cywilizacyjnie też w ramach całego świata. Na Zachodzie bardzo ta jednostka, autonomia i wolność jednostki jest podkreślana. Dlatego też jest duża niezgoda na totalitaryzmy, które i tak się pojawiają. Jeśli popatrzy się na literaturę zachodnią, to duża część tej literatury, jakaś ważna część dobrej literatury jest wokół wolności jednostki. Chciałbym teraz, słuchajcie, przeczytać pewien króciutki cytat. Cytat, który opowiada o tym, jak ta książka, co właśnie w tej książce się dzieje. I mamy tutaj w tym fragmencie dialog głównego bohatera, Winstona Smitha, z Symem. Syme jest człowiekiem, który żarliwie pracuje dla partii, który wierzy w to, co partia mówi. I Syme jest też bardzo właśnie taki żarliwy w tym, gorliwy w zadaniach, które partia mu poleca. Posłuchajcie króciutko. Słuchając tego wywodu Syma, Winston nabrał głębokiego przekonania, że Syma czeka ewaporacja. Jest zbyt inteligentny, widzi wszystko zbyt wyraźnie i mówi zbyt jasno. Partia nie lubi takich ludzi. Pewnego dnia zniknie. Ma to wypisane na twarzy. Pojęcie ewaporacji oznacza, że Syme zniknie. Znaczy ewaporacja to jest coś takiego, co robi partia, co polega na wymazaniu człowieka z historii. Znika w którymś momencie, nie wiadomo gdzie jest i jest usuwany z <coughs> wszelkich baz danych. Nie ma go. W ogóle znika. I Winston, patrząc na tego partyjnego człowieka, widzi w nim inteligencję, widzi w nim jasność, widzi, że wypowiada się klarownie i mimo tego, że wypowiada się z perspektywy partii, to Smith ma wrażenie, że za chwilę zniknie, dlatego że ta jego inteligencja jest zbyt jasna. Partia nie znosi jasności, nie znosi klarowności. Kłamstwo partyjne nie jest prostym kłamstwem, ono musi być kłamstwem zakręcanym. Jeśli w ogóle postudiujemy sobie kwestię propagandy, to zawsze zobaczymy, że propagandowe hasła muszą być, żeby propaganda była dobra, musi być obkręcany dookoła, w różne strony. W taki sposób, żeby człowiek w którymś momencie już nie wiedział, gdzie jest prawda, gdzie jest fałsz. Pod tym względem Orwell kapitalnie pokazuje istnienie systemu totalitarnego.
Tak sobie myślę, że dzisiaj, słuchając na przykład medialnych przekazów, możemy zobaczyć, nie chcę snuć żadnych teorii spiskowych, ale raczej chcę pokazać pewien mechanizm. Kiedy czytamy nagłówki gazet, paski w telewizorze, możemy zobaczyć podobny mechanizm przedstawiania prawdy. Kiedy zaczniemy konfrontować ze sobą różne wypowiedzi ludzi publicznych w różnym czasie, okaże się, że są mega niespójne. Natomiast w przekazie telewizyjnym, w tym szumie informacyjnym, który dochodzi, w tych różnych perswazyjnych chwytach, człowiek bardzo łatwo może się zgubić. Zwłaszcza jeśli na przykład ten telewizor gra ciągle i jest jak mantra. Bardzo trudno wtedy o własne, samodzielne, indywidualne myślenie. Ta książka George'a Orwella, rok 1984, opowiada o społeczeństwie. Ale można ją też interpretować wewnętrznie. Znaczy książka opowiada o społeczeństwie, ale w środku, w nas, w naszej psyche jest też pewien rodzaj społeczeństwa. Psychologia współczesna odkrywa, że każdy z nas ma mnogą osobowość. Ma kilka, kilkanaście subosobowości, które są ze sobą w ciągłym kontakcie, w interakcjach. Nasze konflikty wewnętrzne to często konflikty między różnymi częściami w nas samych. I teraz osobowość człowieka, która bardzo cierpi, to taka, która ma w sobie dużo partii. Czyli może być tak, że ty cierpisz, bo w tobie jest bardzo duży aparat ucisku wewnątrz, pewnego głosu, który mówi ci, który naciska. W modelu psychoanalitycznym będzie się to nazywało superego. Czyli wewnątrz nas partia to superego. To coś, co przemocą, co jest przemocowe i co nas ciągle dewaluuje, co ciągle nas atakuje i drogą wyzwolenia z partii jest głęboka praca wewnętrzna, polegająca na poznawaniu tych części w nas. Im bardziej znamy siebie od wewnątrz, tym łatwiej może dojść do pogodzenia tych różnych stron w nas samych. Na poziomie społecznym jest podobnie. Im bardziej znamy przeróżne mechanizmy, tym trudniej nas kontrolować. Także rok 1984, George Orwell, polecam z całego serca. Czytałem to z wielką pasją, do tego stopnia, że miałem przecudowne sny wokół tych tematów i temat jest gorący również dzisiaj.